We wrześniu 2017 roku właściciele domu w Las Vegas zaczęli zauważać podejrzane obciążenia na kartach kredytowych. Kilka dni temu para zgubiła torebkę z kartami kredytowymi. Założyli, że zapewne gdzieś w domu. Jednak po zobaczeniu tych dziwnych transakcji zdali sobie sprawę, że tak nie jest. Ktoś musiał ukraść torebkę. Postanowili sprawdzić nagrania z monitoringu, aby dowiedzieć się, o której godzinie mniej więcej wychodzili z domu i kiedy wrócili bez torebki. Ale co dziwniejsze, ani razu nie zdarzyło im się wrócić do domu bez wspomnianej wcześniej torebki. To skłoniło ich do dokładniejszego sprawdzenia nagrań. Analizowali praktycznie wszystko godzina po godzinie, aż w końcu znaleźli to. Dwóch mężczyzn przeskoczyło przez płot, aby dostać się na podwórko, a stamtąd po prostu weszli sobie do domu, który nie został zakluczony przez właścicieli. Następnie udali się do kuchni, gdzie ukradli wiele kosztowności. Jedną z nich była torebka. Najbardziej niepokojące jest to, że właściciele spali na kanapie w salonie zaledwie kilka metrów dalej. Biorąc pod uwagę sposób, w jaki intruzi chodzili po kuchni, jasne jest, że byli tego świadomi. Gdyby właściciele domu w tym momencie się obudzili, zapewne te spotkanie skończyłoby się o wiele gorzej. Sprawcy tego włamania nie zostali zidentyfikowani aż do dnia dzisiejszego. Jerome Kennedy i jego żona byli właścicielami domu w Pittsburghu. Nie wyróżniali się oni na tle innych, zwykła, przeciętna rodzina. Jednak w pewnym momencie zaczęli oni słyszeć dziwne odgłosy dochodzące z ich strychu w nocy. Początkowo ich to tylko budziło i postanowili ignorować te dźwięki. Ale w ciągu kilku następnych nocy, prócz odgłosów, zauważyli również światło wpadające przez rurę. To spowodowało, że Jerome wezwał policję. Uważał, że jest to ich sąsiad, który mieszkał za ścianą. Jednak gdy policja do niego przybyła, aby go przesłuchać, ten wszystkiemu zaprzeczył. Ze względu na to, iż Jerome nie miał żadnego dowodu, policja nic z tym faktem nie mogła zrobić. Ale ten wciąż uważał, że jest za to odpowiedzialny ich sąsiad. Dlatego postanowił zamontować kamerę na strychu, aby uzyskać dowody lub przynajmniej zobaczyć, co powoduje te dźwięki.
Przypuszczenia Jeroma się potwierdziły. To ich sąsiad czołgał się po strychu. Widząc to, mężczyzna zadzwonił na policję, a teraz, gdy miał dowód, jego sąsiad został aresztowany. Następnie odkryto, że Robert zbudował zdejmowaną ścianę, aby uzyskać dostęp do ich strychu. W ścianie dzielącą mieszkania znaleziono również wiele dziur. Ten dowód wraz z niepokojącym materiałem filmowym ostatecznie doprowadził Roberta Harile do oskarżenia o prześladowanie i wtargnięcie. W październiku 2021 roku matka Kien Winchester i jej dwuletni syn byli sami w domu. Ich dzień zaczął się tak jak zwykle, jednak wkrótce miało się to zmienić. Kobieta zaczęła słyszeć walenie w drzwi frontowe, a następnie usłyszała męski głos wołający o pomoc. Postanowiła podejść do drzwi wejściowych, aby zobaczyć, kto to jest. Mimo to nie znała mężczyzny, więc go zignorowała. Z czasem uderzanie w drzwi, jak i wrzaski stawały się coraz mocniejsze. Doszło również do momentu, w którym mężczyzna nie tylko chciał zwrócić na siebie uwagę, ale po prostu włamać się do domu. Przerażona kobieta wzięła swojego syna i zabarykadowała się w łazience na piętrze. W momencie, gdy kobieta się ukrywała, mężczyzna włamał się do domu. Wszystko zostało nagrane przez kamerę bezpieczeństwa. Mężczyzna użył drewna, aby włamać się do budynku. Następnie głową w dół wszedł do środka. Kobieta zadzwoniła na policję, a kiedy ci przybyli, aresztowali mężczyznę. Później został on hospitalizowany z powodu skaleczeń, które sobie zrobił podczas wchodzenia przez okno. Nadal nie jest jasne, dlaczego to zrobił. Nie miał żadnego powiązania z rodziną. Policja uważa, że było to spowodowane najprawdopodobniej substancjami psychoaktywnymi. Najprawdopodobniej nigdy się nie dowiemy, co by się stało, gdyby znalazł matkę i jej dwuletniego syna. Teraz cofniemy się do listopada 2009 roku. Mężczyzna Joe Cumming mieszkał w małym mieszkaniu w Nowym Jorku. Nagle zaczął zauważać, że jedzenie znika z lodówki. Był pewien, że sam tego nie zjadał. Po tym jak trwało to przez jakiś czas, w końcu postanowił skonfrontować się ze swoją dziewczyną, ale co dziwne, ta zaprzeczyła, że wyjada po nocach. Nie wierząc jej, Joe zdecydował się zamontować kamerę, aby złapać ją na gorącym uczynku. Jednak gdy ten obudził się następnego ranka i przejrzał nagranie, zobaczył coś przerażającego.
Kobieta, która nie jest dziewczyną Joe, schodzi z pomieszczenia nazywanego przez mężczyznę spiżarnią. To miejsce nie jest połączone z żadną zewnętrzną wentylacją ani niczym podobnym. Kobieta podchodziła do lodówki i zaczynała jeść wszystko, co wpadło jej w ręce. Wtedy Joe wychodzi ze swojej sypialni, co zmusza kobietę do znalezienia kryjówki. Gdy ten wychodzi z kuchni, ta zabiera jeszcze trochę jedzenia i wraca do miejsca, z którego przyszła. Kiedy Joe przejrzał następnego ranka nagranie, natychmiast wezwał policję. Gdy ci przybyli, aresztowali kobietę. Niestety nie wiadomo, w jaki sposób dostała się do mieszkania, jednak policja stwierdziła, że żyła tam przez kilka tygodni. W 2016 roku właściciel domu w Australii zauważył mężczyznę na nagraniach z kamery bezpieczeństwa chodzącego po ich posiadłości. Na początku zakładali, że to ktoś, kogo znają, ale ta teoria została szybko odrzucona, gdy ten mężczyzna zaczął kucać i skradać się po posiadłości, jakby wiedział, że nie powinien tam być. Widać nawet, jak chowa się za zaparkowaną ciężarówką, aby przejeżdżający samochód go nie zobaczył. Było to zaskakujące odkrycie dla właścicieli domu. Sprawiło to, że zaczęli się zastanawiać, czy to był pierwszy raz, gdy mężczyzna skradał się po ich posiadłości. Gdy przeglądali nagrania, natknęli się na te sprzed kilku dni. Tym razem patrzył przez tylne drzwi domu z latarką.
Co dokładnie ten mężczyzna robił lub co planował, jest nieznane. Właściciele domu powiadomili policję o tej sytuacji, jednak nie dało się zidentyfikować mężczyzny. Ten film został nagrany w New Jersey. Matka i jej dwie córki były same w dwupiętrowym domu. Cała trójka znajdowała się na drugim piętrze, gdy nagle matka zaczęła słyszeć dziwne odgłosy dochodzące z dołu. Nikogo tam nie powinno być, więc zaniepokojona sprawdziła kamery monitoringu za pomocą swojego telefonu. Wtedy zobaczyła mężczyznę chodzącego po pierwszym piętrze. Postanowiła zabarykadować się wraz z córkami w łazience i wezwać policję. Ci kazali cały czas obserwować go przez kamery bezpieczeństwa. Na szczęście ten nie udał się na drugie piętro, a gdy przybyli policjanci, mężczyzny już nie było.